Wczoraj, drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, mamy dwie gorące wiadomości ze świata krypto. Pierwsza, Ripple oficjalnie złożyło wniosek o krajową licencję bankową w U S A. Chcą jeszcze mocniej wejść w tradycyjny system finansowy i rozwinąć swojego stablecoina R L U S D. To może oznaczać, że kryptowaluty są coraz bliżej Wall Street i klasycznych banków. Druga, Bitcoin znów rośnie i zbliża się do stu dziesięciu tysięcy dolarów. To najwyższy poziom od miesiąca. Analitycy przewidują, że lipiec może być wyjątkowo zmienny, między innymi przez napływ nowych E T F-ów na Solanę i rosnące zainteresowanie inwestorów instytucjonalnych. Aktualnie Bitcoin kosztuje około sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset dolarów. Kapitalizacja całego rynku krypto wynosi dwa przecinek trzydzieści trzy biliona dolarów, a dominacja Bitcoina to pięćdziesiąt trzy przecinek siedem procent. Fundusze E T F od początku roku zebrały już ponad dwadzieścia miliardów dolarów aktywów. Jak myślisz, czy Ripple uda się stać prawdziwym bankiem? I czy B T C dobije do stu dwudziestu k jeszcze w tym miesiącu? Daj znać w komentarzu. Pamiętaj, żeby zostawić suba, lajka i udostępnić ten film dalej. Dzięki i do zobaczenia jutro w kolejnych wczorajszych wiadomościach.
Jeśli nie masz jeszcze konta na Binance, to zapraszam. Możesz założyć je z mojego kodu polecającego. Zeskanuj kod, zgarnij bonus na start i działaj razem ze mną. To prosty sposób, żeby wesprzeć ten kanał i wejść w świat krypto z dobrym startem. Dzięki!